Zapytaliśmy wszystkie polskie służby, jakim niebezpieczeństwem są chińskie drony. Czy zdają sobie sprawę z tego zagrożenia? Chyba wszystkie nam odpowiedziały: tak, zdajemy sobie sprawę. A czy kupujecie? Tak, kupujemy chińskie.
Mamy infrastrukturę krytyczną, czyli systemy energetyczne, w których instalujemy liczniki, które są chińskie, dlatego że one są tańsze. Taki licznik nawet jakby otrzymał sygnał jakiś radiowy, mógłby rozłączyć, nie wiem, milion gospodarstw.
Te liczniki stają się bronią, dlatego że doprowadzają do blackoutu na przykład kraju.
Tak, tak, oczywiście tak to może zadziałać. Mamy mnóstwo kamer, które są chińskie. Przecież te kamery wysyłają rzeczy do internetu cały czas. Nie wiemy, co one wysyłają.
Chińskie drony latają nad polskimi jednostkami wojskowymi.
No tak, no i nie wiemy, co te chińskie drony przekazują.
Fronty wojny. Zapraszają Marcin Wyrwał i Edyta Żemła.
Witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu Fronty Wojny, podcastu o wojnach, o wojsku, o naszym bezpieczeństwie, ale dzisiaj także w bardzo dużym stopniu o technologiach. Kolejny specjalny gość w naszym programie, Paweł Pisarczyk. Witamy Cię, Pawle.
Dzień dobry, witam.
Paweł jest prezesem Phoenix Systems. To jest taka firma, ale to nie jest odcinek ani program sponsorowany, takich nie robimy. Paweł przyszedł tutaj jako przedstawiciel takiego organizmu, który powstał ledwie 30 stycznia. To się nazywa Klaster Technologii Autonomicznych. Celem tego klastra jest współpraca pomiędzy polskimi firmami, światem naukowym oraz polskim wojskiem. No to będzie ciężka współpraca, coś czuję, a może nie. Pogadamy sobie o tym. Paweł jest też autorem jedynego polskiego systemu operacyjnego dla internetu. To się nazywa Phoenix RTOS i jak ważny jest taki system, jak ważny jest dla polskiego wojska, o tym też będziemy mówić. Czyli będziemy dzisiaj mówić o tym, jak stoi polska nauka, polskie firmy, a jak stoi polskie wojsko technologicznie. Pogadamy o sztucznej inteligencji, o dronach, o kosmosie. Pawle, bo jak słyszy się myśl technologiczna, inżynierowie software'u, sztuczna inteligencja, to jest takie przekonanie, że o, Ukraińcy świetnie stoją, mają super taką tą tych naukowców, Białorusini znakomicie, o Rosjanach się dużo mówi, a o Polsce to jakoś tak nie za bardzo. Jak my z tym stoimy?
To troszkę jest tak, że cudze chwalimy, swego nie znamy. Nie wiem, czy Słuchacze mają taką świadomość czy wiedzę, że my jesteśmy od wielu lat, zazwyczaj wygrywamy olimpiady informatyczne światowe dzięki profesorowi Madejowi. Jesteśmy jednym z najlepszych krajów, jeżeli chodzi o to. A to ma swoje głębokie tradycje w polskiej szkole matematyki, w tym, że zawsze byliśmy genialni w naukach abstrakcyjnych. Krzemowa Dolina jest pełna polskich inżynierów. Większość bardzo dobrych specjalistów pracuje za granicą, pracuje na użytek zachodnich korporacji. To jest rzeczywiście fakt.
Zachodnich korporacji, a nie polskich korporacji albo polskiego wojska.
Zachodnich. Mało, mało. No, to jest tak, że polski przemysł technologiczny miał zawsze dużo kompleksów. Jak w 90. latach ja zaczynałem swoją przygodę z informatyką, z komercją, to zazwyczaj było mówione: nie, nie, nie wymyślajmy, bo nie może być tak, że my coś dobrego wymyślimy, bo są Chińczycy, są Amerykanie, my jesteśmy za mali. I rzeczywiście po 89 roku mieliśmy wielki dług technologiczny, kryzys technologiczny, musieliśmy importować bardzo dużo technologii, ale świat się teraz zmienił i teraz tak naprawdę polskie firmy mają potencjał, żeby rozwijać technologię od podstaw i to nie jest tak bardzo trudne, jak się nam wszystkim wydaje.
Pawle, ale jakby wy się teraz skrzyknęliście, natomiast to nie jest przypadek. Osobą, która was połączyła, czyli firmy technologiczne polskie, jest generał Waldemar Skrzypczak. Jak to się stało, że postanowiliście razem współpracować i się pokazać?
Ja powiem, może to będzie brzmiało trochę jak anegdota, ale kiedyś wieczorem siedziałem, słuchałem pana generała w jakimś jego wywiadzie, w którym pozwolił sobie na odrobinę szczerości i takie bardzo luźne mówienie.
O, często sobie pozwala.
Może ostatnio coraz bardziej pan generał pozwala sobie na szczerość, ale rzeczywiście generał zaczął opowiadać, no jak bardzo stymulował polskie programy badawcze w zakresie uzbrojenia. I ja wtedy wpadłem na pomysł, że ja muszę pana generała poznać i tak jakoś mi się wydawało, że chyba się porozumiemy i zaczęliśmy rozmawiać o technologii. Pan generał zobaczył, że powiedział, że my jesteśmy firmą z XXI wieku, że rzeczywiście, bo pan generał ma taki zmysł czucia sedna sprawy, że wie, gdzie jest, jak to się mówi, muzycy, moi przyjaciele mówią, generał wie, gdzie jest raz.
Tak.
A wie, bo jest bardzo doświadczony, więc rzeczywiście zobaczył, że my jako tam firma software'owa potrafimy robić tak naprawdę high-tech, a nie jakby programować wysokopoziomowo i udawać, że jesteśmy programistami, tylko znamy się od góry do dołu na tym wszystkim. I powiedział mi bardzo ciekawą rzecz, powiedział: panie Pawle, na polskim rynku nawet pan nie wie, jak dużo jest firm z wielkim potencjałem. Ja oczywiście przytaknąłem, bo znam wiele firm z wielkim potencjałem technologicznym i tak sobie powiedzieliśmy, musimy te firmy jakoś połączyć, musimy coś z tym zrobić, żeby ten potencjał, który jest naprawdę bardzo duży, bo mamy firmy produkcyjne, mamy firmy, które projektują elektronikę, mikroelektronikę, nowe materiały, które potrafią drukować z proszków tytanowych, mikrostruktury. To wszystko jest w naszym kraju. Jakby wyzbywamy się tych kompleksów, które kiedyś mieliśmy i ten potencjał jest rozproszony, więc trzeba go zjednoczyć. I taka była idea klastra. Zjednoczmy się i nauczymy się współpracować.
Z wojskiem.
Z wojskiem, pokażmy wojsku, że ten potencjał jest i pokażmy, że chcemy coś robić.
30 stycznia powstaliście, jak już wojsko jakoś reaguje, Obwąchuje was?
My z wojskiem mieliśmy dużo rozmów jako firmy oddzielne. Tam oczywiście w klastrze są firmy, które też już działają bardzo mocno dla wojska, chociażby te, no nie wiem, czy mogę wymieniać nazwę Telesystem.
No oczywiście.
Telesystem jest członkiem klastra, jest Vigo. Natomiast no, problem taki, który ja widzę w wojsku, jest to, że rzeczywiście od słów do czynów mija bardzo dużo czasu. I często bardzo dużo się mówi, bardzo dużo się planuje, wszystko trwa za długo.
A możesz podać jakiś przykład rozmowy o projekcie, która trwa, trwa, trwa i później...
To znaczy, która zaczęła się w 15 roku i cały czas rozmawiamy.
Ja mogę powiedzieć o takim przykładzie teraz z rynku. Wojsko ogłosiło taki fantastyczny przetarg na budowę, na studium wykonalności autopilota, czyli taki, jak należy zrobić autopilota do pojazdów bezzałogowych różnej maści, począwszy od latających, kończąc na pływających i innych. No i bardzo, ja się ucieszyłem, stwierdziłem, że coś się zmienia. Natomiast rzeczywiście ten przetarg do tej pory nie jest rozstrzygnięty. Minęło już 6-7 miesięcy i cały czas jesteśmy w procesie, a to jest po prostu tylko studium wykonalności. A w innowacjach jest tak, że no niestety technologie, trudne rzeczy robi się przez 2-3 lata, jeżeli chodzi o rozwój, i każde przesunięcie tego startu powoduje, że tracimy czas. Więc naprawdę ja nie rozumiem tego czasami, tej takiej wielkiej bezwładności i uważam, że ta bezwładność jest no, największym problemem.
No to nasze życie, Edyta, zawodowe od wielu lat. Wojsko cały czas planuje i cały czas mówi w czasie przyszłym.
Ja przypomnę tutaj Państwu, nie wiem, czy Paweł wiesz, że wojsko wie, że jest coś takiego jak sztuczna inteligencja i będzie miało wpływ na rozwój pola walki. Natomiast jakby Inspektorat Sztucznej Inteligencji chce powołać do roku, uwaga, 2035. <laughs> Ja nie wiem, czy wtedy, czy nie wiem, taki horyzont czasowy, no to już jest absurd, prawda? W sytuacji, kiedy ta technologia zmienia się z dnia na dzień.
Ja może powiem tak trochę inaczej, przewrotnie. Ja obserwuję to, co robi Rosja w związku z konfliktem w Ukrainie, jeżeli chodzi o technologię. To znaczy Rosjanie w sposób bardzo systematyczny podeszli do pojazdów bezzałogowych. W 2017-2018 powstała firma Zala, w której tam prywatni inwestorzy mają, czy właściwie ten pomysłodawca tej Zali ma chyba 49% udziałów. I Zala rozwija drony, te najbardziej śmiercionośne typu Lancet, które uderzają autonomicznie. I Rosja, mimo że jest tak bardzo dużym krajem, tak bardzo skorumpowanym, no bardzo trudnym do życia, jest niezmobilizowana i idzie do przodu w tych wysokich technologiach. To jest bardzo jakby znamienne. Natomiast my w Europie, w Polsce cały czas uważamy, że mamy bardzo dużo czasu, że właściwie to chyba ta Rosja sobie nigdy z niczym nie poradzi i tak dalej. Zobaczmy, co się dzieje.
I ja patrzę na to z punktu widzenia technologicznego, nie wojskowego. Tam jest wielki progres. Wiadomo, że oni wielu rzeczy nie zrealizują, wiele rzeczy ukradną, bo nie mają dostępu do technologii, ale tam jest ciągłe parcie do przodu. Nie tylko na polu walki, na froncie, ale także w tych instytutach naukowo-badawczych i firmach. Po prostu.
Wiesz, Edyta, ty mówisz tutaj o sztucznej inteligencji, a z tego, co rozmawialiśmy, to polskie wojsko pracuje na systemie Linux, czyli systemie typu open source. I tutaj zmierzamy do twojego systemu, bo ty stworzyłeś jako jedyny Polak system operacyjny dla internetu, Phoenix RTOS. To byłby może taki system dla wojska, bo on funkcjonuje w wielu innych miejscach, jak rozumiemy.
Ale powiedzmy, gdzie on funkcjonuje, jak funkcjonuje, jakby był przydatny w wojsku.
No właśnie.
Ja może opowiem o historii, bo to chyba jest dosyć dobre, bo ta historia pokazuje też pewien nasz sposób myślenia, takie pewne wizjonerstwo. Idea napisania tam Feniksa zrodziła się na Politechnice Warszawskiej w 1999 roku podczas studiów. I to jest tak zawsze się dzieje. Na początku, jak powiedziałem, że trzeba zrobić system operacyjny od zera, bo on może mieć zastosowanie w internecie rzeczy i w systemach wbudowanych, to byłem fantastą, wariatem. Ale się uparłem, znalazłem promotora wspaniałego, który stwierdził, że dobra, że spróbuj to napisać. Napisałem to pierwsze jądro systemu operacyjnego, które wiadomo, pierwsze do niczego się nie nadaje, zazwyczaj, ale dostałem wyróżnienie. Potem 11 lat walczyłem z tym, żeby go skomercjalizować. Czyli 11 lat to wszystko, co zrobiłem, <laughs> trzymałem w szufladzie, żeby znaleźć kogoś, kto uwierzy, że można ten system skomercjalizować i go wdrożyć. No i teraz oczywiście udało się, że zaczęliśmy go wdrażać. Pierwszym sektorem był ten sektor smart grid, czyli liczników inteligentnych. Jest milion liczników gazu w Belgii, które używa Feniksa, są liczniki energii. Zaczęliśmy wchodzić w bezzałogowce z Feniksem z tego powodu, że Linux jest systemem ogólnego przeznaczenia. Linux to jest system, który ma rodowód Unixowy z lat 70. To jest system, który nadawał się do tego, żeby używać komputera przez wiele osób. Po to powstał Linux. Oczywiście wraz z rozwojem internetu się świetnie rozwinął, ale to jest system, którego nie da się włożyć chociażby do małych urządzeń. To jest system, którego nie da się włożyć do urządzenia, które ma działać 20-30 lat na baterii, bo trzeba będzie używać skomplikowanych procesorów.
Ja cię zapytam, poczekaj.
Czyli do dronów, do tych wszystkich nowych zabawek, tak?
Tak.
Poczekaj, ja cię zapytam, a wojsko używa jakiego systemu?
To jest tak, że w wojsku, w uzbrojeniu są stosowane różne systemy operacyjne. Ja mówię, jeżeli chodzi o urządzenia. Amerykanie mają swoje własne systemy operacyjne. Chińczycy rozwijają swój własny system operacyjny, HarmonyOS, który wydaje mi się, że dużo kopiuje z Feniksa, bo dużo słyszę to, co tak jak my mówimy, jak powinien być system operacyjny rozwijany, to takie podobne takie statements pojawiają się ze strony Chin. I oczywiście są stosowane systemy, które są zamykane, ale oprogramowanie, powiedzmy, wiadomo, ogólnego przeznaczenia rozwija się z reguły na open source, na Linuxie czy tam na BSD. Ale jeszcze tylko wytłumaczę, o co chodzi z tymi systemami operacyjnymi do zastosowań specjalnych, krytycznych i tak dalej. Chodzi o to, że Linuxa, jeżeli byśmy chcieli zastosować Linuxa w samolotach, które będą latały nad miastem, które będą operowały w przestrzeni cywilnej, to on musi otrzymać tak zwaną certyfikację lotniczą i musi spełnić normy niezawodności. Taką jedną z norm jest DO 178C, jeżeli chodzi o programowanie. I Linux, ze względu na to, że jest wielkim systemem z jądrem monolitycznym, czyli to jest taki, można powiedzieć, zlepek kodu pisanego przez pasjonatów, nigdy tej certyfikacji nie może otrzymać. Dlatego, że nikt nie podpisze się pod tym, że on jest niezawodny, a to, że on działa i że miliony, jak ja to mówię, much nie mogą się <laughs> mylić, to tak jest. Natomiast rzeczywiście uzbrojenie, rzeczywiście rzeczy krytyczne, te, które są związane z ludzkim życiem, są związane z niezawodnością, ze sterowaniem, dajmy na to, nie wiem, reaktorami, one muszą mieć specjalną certyfikację, muszą być audytowalne. I też chciałem powiedzieć jedną rzecz, że wiadomo, że wojna, pole walki nie wymaga certyfikowanych technologii i zaawansowanych technologii tak bardzo, dlatego że tam się liczy czas. Natomiast cywilne lotnictwo, cywilna przestrzeń wymaga certyfikacji. No i Feniks rzeczywiście, mam nadzieję, że tutaj trochę zamiesza, a dwa, że zaczął być postrzegany jako europejski.
No dobrze, więc mamy ten swój polski system operacyjny, tak? Nie ma wielu takich systemów. To jest rzecz unikalna, jak rozumiem.
Tak, jest mało systemów operacyjnych.
Tak. No i co? Wojsko rzuca się na to?
Nie, ale to też jest tak, że my bardzo słabo, bo to jest tak, że jak, i to chyba jest nasz też problem, że bardzo często inżynierowie, ludzi, którzy znają się na technologii, naukowcy nie potrafią komunikować na rynku marketingowo o tym, co robią. To jest znaczy duży problem. Natomiast często na rynku kto głośniej krzyczy, ten ma rację. I wojsko zaczęło się przyglądać z dużą ciekawością Feniksowi, tylko ja już bym chciał, żeby się nie przyglądało, <laughs> tylko żebyśmy poszli do przodu. I to jest chyba taki najważniejszy element.
A mówiąc, zaczęło się z dużą ciekawością przyglądać, to co masz na myśli?
To znaczy, że rzeczywiście jest po stronie wojskowych, po stronie uczelni wojskowych taka świadomość, że posiadanie systemu operacyjnego, który będzie napisany, jest napisany od podstaw, audytowalny, polski, stwarza gigantyczną przewagę technologiczną i można bardzo łatwo ten system dostosować do różnego rodzaju urządzeń. Tylko że rzeczywiście sam system to za mało. Musi być jeszcze przemysł, który z niego korzysta. Musi być jeszcze współpraca. My jako Polacy bardzo często nie potrafimy współpracować i to po to jest ten klaster.
Ale mówisz o tym, że musi być przemysł. To znaczy, że system może być zainstalowany na dronach, tak?
Tak, my rozwijamy wersję, my rozwijamy wersję lotniczą. Chodzi o to, że Bezzałogowce, wszyscy rozumiemy, że są bezzałogowce, że jest przełom i tak dalej. Natomiast bezzałogowce często są teraz tworzone przez modelarzy i takie bezzałogowce, które, czy tam bardziej zaawansowanych elektroników, prostych programistów, tak już nie chcę za bardzo, żeby to brzmiało, że kogoś obrażam, ale to nie są, jakby rozwój oprogramowania na bezzałogowce z użyciem open source'u nie jest czymś bardzo skomplikowanym, trudnym. Ale żeby bezzałogowce mogły wykonywać misje w przestrzeni cywilnej, kooperować z samolotami, przenosić paczki, przenosić organy, nie wiem, taksówki powietrzne i tak dalej, to muszą być certyfikowane i muszą być robione zupełnie inaczej. Stąd my wychodzimy właśnie od wielu lat, mówimy, że tak trzeba robić to inaczej.
No, przede wszystkim byłby to polski system i jakby dostępny, załóżmy, że byłby użyty do celów wojskowych, dostępny tylko dla polskich służb.
To samo.
My z Edytą napisaliśmy niedawno artykuł o tym, że jakim niebezpieczeństwem są w polskich służbach chińskie drony, ponieważ dużo informacji po prostu przechodzi do Chin. Zapytaliśmy wszystkie polskie służby, czy zdają sobie sprawę z tego zagrożenia. Chyba wszystkie nam odpowiedziały.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.